Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Pani Minister, dziękuję za dość możliwe z Pani strony przekazanie informacji z, z ramienia rządu, gdyż rzeczywiście Pani jest nowym ministrem i swoje doświadczenia może z innego jeszcze ministerstwa posiada i mam nadzieję, że to pomaga w tej pracy, ale szkoda, że nie ma pana ministra Kalemby tutaj dzisiaj, bo rzeczywiście może byśmy uzyskali więcej informacji pełnych i szkoda tylko, że pan minister nie uzupełnił, nie wyprawił panią tutaj dzisiaj w dokument taki, który by pokazywał faktyczne, faktyczne wynegocjowane przez państwa, przez rząd w Brukseli konkretne rozwiązania. Ale to chyba nie jest tylko naszym problemem Polskiej Izby Senatu i Sejmu, żeby dostać ten dokument, bo jeżeli europarlamentarzyści wnoszą do Rady Unii Europejskiej, gdzie bierze udział w tej debacie pan szef Rady Van Rompuy i Barroso, i też nie pokazują dokumentów i żądają, żeby nareszcie pokazano i tą przejrzystość, to świadczy o tym, że coś tu jest na rzeczy. Coś my wszyscy wiemy, że jest tylko informacja medialna, fakty, a my nie mamy dokumentu, więc ta dyskusja dzisiaj jest w zasadzie jeszcze jakąś dyskusją, yy, nazwijmy to czysto dziennikarską. Wszyscy tylko dyskutują, ale nie mamy dokumentów. Więc ja dzisiaj też nie jestem w stanie uwierzyć do końca, czy to, co pani minister przekazała, jest prawdziwe, czy nie, bo jeżeli my zwracaliśmy się tutaj z Sejm, Sejmu i Senatu, naszej Izby, zaczynając tą uchwałę, którą przyjęliśmy szesnastego lutego w sprawie wezwania rządu Rzeczypospolitej Polskiej i Parlamentu Europejskiego do aktywnego działania na rzecz uproszczenia wspólnej polityki rolnej, konkurencyjności, postępu oraz wprowadzenia równych, niedyskryminujących zasad podziału między państwa członkowskie Unii Europejskiej środków na dopłaty bezpośrednie rolników. Bardzo długi tytuł, gdyśmy dyskutowali nad tym tytułem, były różne propozycje, czy tak zawrzeć, czy inaczej, ale te wszystkie zapisy wtedy zdawało nam się, że skoro pracujemy w tych różnych komisjach, czy mojej komisji, której przewodniczę, Komisji Rolnictwa, i wspólnie nam zależy, żeby wynegocjować dla Polaków jak najlepsze warunki w Unii Europejskiej. Wiele prac poświęcamy na wyjazdach międzynarodowych, do Brukseli, za każdej prezydencji. Wszędzie próbujemy pomóc rządowi, żeby parlament również równorzędnie pracował nad tym, żeby te negocjacje zdobyły, no, zakończyły się, zakończyły się rzeczywiście najlepszym rozwiązaniem, jakie jest możliwe, ale najlepiej, gdyby to jeszcze był sukces.
No może propagandowo to ładnie brzmi, bo miało być trzysta miliardów i jest trzysta miliardów przeliczonych. Niektórzy nawet się obawiali, jakby kurs euro spadł nagle, to może by nie było tego trzysta miliardów, no ale okazało się, że jest te trzysta miliardów, sukces jest. No, to, co w kampanii wyborczej zapowiadała Platforma Obywatelska, rzeczywiście zrealizowała względem polityki spójności. Ale względem rolnictwa, no z przykrością muszę potwierdzić, ja nie widzę sukcesu. Jakoś matematyka u mnie inaczej obowiązuje. Nawet te dane, które państwo podają w mediach, że dostaliśmy sto sześć miliardów łącznie. No też umiem jakoś liczyć i jakoś nie wiem, dlaczego te porównywalne dane są jakoś niejednakowe, bo jeżeli popatrzymy, że siedemdziesiąt dwa i dziewięć dziesiątych plus dwadzieścia osiem i dwadzieścia osiem i pół, to nie wychodzi sto sześć. Jakoś w ogóle mi się to nie zgadza. Nie wiem, dlaczego nagle te dwie sumy nie zgadzają się, że to jest sto sześć, tu się podaje, a jest sto jeden powiedzmy z groszikami, tak? No ja nie wiem, no, czy po prostu państwo inaczej umiecie liczyć, jeżeli my porównujemy te dwie sumy do tych sum, jakoś zupełnie nam inaczej wychodzi. No może powiedzcie, że to jeszcze są inne fundusze, to może się doliczymy, jak policzymy jeszcze inne fundusze, yy, które są nieliczone, to może wtedy będzie. Ale w tych porównywalnych danych zawsze wam jakoś inaczej wychodzi niż nam. Nie wiem, jak wy to liczycie. Jakiś macie lepszych ekspertów, minister Rostowski już dzisiaj został wicepremierem mianowanym, to może za te liczenie jest dzisiaj wicepremierem, no. Bo jakoś nie, ja nie, nie widzę tego liczenia. Teraz państwo podają dane, że mamy dwadzieścia jeden wyliczone przez, i to jest cytat z pana ministra, ministra Stanisława Kalemby, który wczoraj podawał, dwadzieścia jeden miliardów. No to powiedzmy, czy to jest dwadzieścia jeden miliardów, czy to jest inna kwota. Bo jeżeli jest dwadzieścia osiem i pół, a w drugim filarze dostaliśmy ile? Państwo tu trzeba dziewięć i osiem dziesiątych. Jeśli ja się mylę, to proszę mi poprawić. dziewięć i osiem. To dwadzieścia osiem odjąć dziewięć i osiem, to nijak mi nie wychodzi dwadzieścia jeden miliardów. Ja nie wiem, jak wy liczycie. Mi nijak nie chodzi. No po prostu ja mam pieniądze jedne, umiem liczyć tylko tak. No chyba że ja nie umiem liczyć. Ale jak państwo zabieracie pieniądze z tego już dziewięć i osiem i wtedy przesuwacie i mówicie, że to jest sukces. To ja powiem tak, mam pieniądze w lewej i w prawej kieszeni, mam tę samą kwotę, co mam. Jak ja sobie wyjmę z lewej, przełożę do prawej, to ja mam więcej. Ale w kieszeni. Ale nie ja mam więcej pieniędzy. W kieszeni mam więcej, ale w drugiej.
No jak ja mogę się po prostu z tymi zgodzić miejsc, finansami? Ja nijak się nie zgodzę z tymi finansami. No państwo nas tutaj czarujecie. Czarujecie, że mamy tyle pieniędzy. No powiedzcie uczciwie, że trudno, nie udało się, przegraliśmy w tym rolnictwie, uzyskaliśmy politykę spójności. My to zrozumiemy, no bo nie udało wam się, no. Ale wy próbujecie nam wmawiać, że będzie trzydzieści cztery miliardy. I to słyszę wczoraj w wypowiedzi pana ministra, że będzie trzydzieści cztery miliardy. Pytam się jak? Jak słucham tych wypowiedzi znowu z mediów, to państwo wynika z tego, że wy dołożycie z budżetu krajowego. Ja się pytam, w jaki sposób? Gdzie jest zapis Komisji Europejskiej, że pozwala? Nie wolno do tego dokładać, nie wolno do tego dokładać, a szczególnie w polityce rolnej. Tu z tej trybuny zabierał głos debaty rolnej tak zwanej też pan komisarz Lewandowski. I przyznał wtedy, że jedyna polityka, która jest, to jest polityka Unii Europejskiej, która jest ograniczana środkami finansowymi. osiemdziesiąt procent środków zależnych jest od finansowania wspólnej polityki rolnej. Nie ma manewrów, co innego jest w polityce spójności. Tu nie ma żadnego wpływu, co państwo z tym zrobi. Ale w rolnictwie sam tu powiedział, osiemdziesiąt procent środków jest związane ze wspólną polityką. Jak wy dorzucicie pieniądze? Ja tego nie rozumiem. Teraz mówicie, że dorzucicie z powrotem z polityki spójności. No nie wiem, ja tu czytam yy, wypowiedzi pana ministra i pan minister, nie wiem, chyba że się przejęzyczył, bo pisze tak, że przesunie środki z polityki spójności do, yy, bezpośrednio do P R O W u. No chyba nie można przesuwać tych środków. Można tylko zastosować mechanizm inny, który do tej pory w wspólnej polityce rolnej nie istniał. To ja rozumiem, że w tej chwili to też mamy finansowanie, finansowanie polskiej wsi. Przecież walczyliśmy o to, nawet chcieliśmy zapisywać w poprzednich tych przygotowanej, przygotowanej poprzedniej perspektywy finansowej, żeby polska wieś miała co najmniej trzydzieści procent środków, dwadzieścia, trzydzieści w każdym programie rozwoju regionalnego w Urzędzie Marszałkowskim. Nawet zabiegaliśmy o to, żeby specjalnie zapisać, że to będą środki tylko na wieś. No tak przecież żeśmy walczyli o to i tak w zasadzie niektóre województwa stosowały, że około dwadzieścia procent przekazywały. To w zasadzie powiem tak, to już było. To co wy nam obiecujecie? Przecież to już było, to żeśmy mieli to finansowanie. No a ja się pytam, a co na młodego rolnika dołożycie z tych pieniędzy? A na rozwój gospodarstw rodzinnych dołożycie, na, na modernizację gospodarstw, na, na te inne wszystkie działania, co są obecnie w P R O W ie, to wy dołożycie te pieniądze? W jaki sposób? To będzie znowu na wieś, taką wieś, gdzie na przykład staje się wieś dzisiaj jako sypialnia miast.
To tam pójdą te pieniądze, bo tam trzeba dawać na infrastrukturę i rzeczywiście pójdą, ale to nie będą pieniądze bezpośrednio zapisane na rolnictwo. To nie trafią pieniądze do rolnika. To jest czysta strata dla rolnika. To jest niekonkurencyjność polskiego rolnika względem rolnika francuskiego, niemieckiego, czy nawet holenderskiego, czy innego byśmy należeli. Jest niekonkurencyjność jeszcze większa. Bo o tym, co koledzy mówili, wywalczyli sobie Niemcy, a szczególnie Francuzi, jeszcze do tego Włosi. No wywalczyli sobie. A my, przepraszam, no. Nie mamy sukcesu. Uderzmy się w piersi, nie ma sukcesu w rolnictwie. No to jest porażka. Próbujmy teraz robić, co można. Tu Sejm, Senat, myślę, jako nasza Izba będziemy robić wszystko, żeby państwu pomóc, żebyście teraz te środki, co wy obiecujecie, żebyśmy wam pomogli je zagłosować. Bo ja wątpię, czy ten dzisiaj nowo mianowany wicepremier zechce teraz nam tu kasą się podzielić na polską wieś. A przypomnijcie sobie, co tutaj mówił z tej trybuny ze mną w dyskusji rok temu na temat budżetu, jak mu pokazywałem dochody. Przecież on mówił, że mamy trzysta szesnaście, wydawał tutaj płatności dla polskiego rolnika. Tak to było tutaj w tej Izbie? trzysta szesnaście pokazywał kwotę.
Panie senatorze,
I to jest pokazywanie nam, że przecież i to samo zrobił na konferencji zorganizowanej przez Senat, zorganizowanej przez nas, przez komisję, również kto jak kto, ale dyrektor generalny, pan dzisiaj nasz były wiceminister rolnictwa Plewa, powtórzył dokładnie te same słowa.
panie senatorze, jedenaście minut już pan.
Pani marszałek, jestem naprawdę nie, niezadowolony, powiem tak lekko, żeby nie mówić ostrzej, z tych negocjacji, które się odbyły. Po prostu to jest klęska w zakresie rolnictwa. I nie mówcie, że jest sukces, uderzcie się w piersi i powiedzcie, niestety, proście nas w tej chwili tylko o to, żebyśmy my pieniądze jeszcze wam pomogli przesunąć na to, co będzie w perspektywie następnej. Bo w innym przypadku tutaj tylko takie zagrania, które tak zwane żonglowanie jest tylko żonglowaniem, a nie przybywa z tego pieniędzy. Dziękuję.
Dziękuję.